Dostałam prezent i nawet nie muszę go otwierać, żeby wiedzieć, co jest w środku, bo już widzę po marce, ale powiem wam, że kiedyś myślałam, że ja to tak uwielbiam niespodzianki i niespodzianki są super, ale jak dostajesz niespodziankę, no to się cieszysz tylko raz, cieszysz się, jak dostajesz tę rzecz. A jeżeli ktoś ci mówi, ej, kupię ci to, wyślij mi link do tego, ja chcę ci to sprezentować, to po pierwsze masz ten boost radości, jak ta osoba mówi, ej, dam ci to. Potem masz ten boost radości, jak dostajesz maila pod tytułem twoja rzecz, ale ładne to jest, że twoja rzecz została wysłana i potem masz ten kolejny boost radości, jak ta rzecz przychodzi, czyli teraz i to jest śliczne. Słuchajcie, nie mam w mojej kolekcji biżuterii ani jednej bransoletki. I to jest moja pierwsza i jedyna. W ogóle zobaczcie, co mi się stało z paznokciem. Zakładanie biżuterii sobie samej jest, kurde, wyzwaniem, ale o! Aha, udało się. To jest marka PD Paola i pierwszy raz mam w ogóle coś od nich, więc jeszcze nie wiem, czy polecam, ale no wygląda ślicznie.